Jest to wielki problem. Mniej więcej 30% pacjentów po rękawowej resekcji żołądka, a Polska jest takim krajem, gdzie wykonuje się tych operacji najwięcej, mniej więcej 30% będzie miało refluks żołądkowo-przełykowy. Jest to niezwykle poważny problem i niektórzy, zwykle oczywiście w pierwszym rzucie jest to leczenie zachowawcze, czyli dajemy pacjentowi leki. Warto jest wykonać diagnostykę tej choroby refluksowej pooperacyjnej, żebyśmy wiedzieli, jak dużo jest tego refluksu i jeżeli rzeczywiście powoduje to nadżerki w przełyku, jeżeli daje bardzo duże dolegliwości, to nawet warto rozważyć zamianę tej operacji na bypass.